W trzech miejscowościach gminy Czastary wkrótce zostaną oddane do użytku miejsca do rekreacji i wypoczynku. W Czastarach trwa rewitalizacja parku i budowa urządzeń do zabawy, zaś w Parcicach i Radostowie przy szkołach podstawowych powstają place zabaw. Na wszystkie rzeczy mieszkańcy czekali już od dłuższego czasu. Inwestycja w Czastarach jest nazwana miejscem rekreacji, wypoczynku i zabawy. Na terenie parku cały czas prowadzone są jeszcze prace przygotowawcze. Jak poinformował nas wójt Dariusz Rejman, pieniądze na inwestycje Urząd Gminy pozyskał jeszcze przed objęciem przez niego urzędu.
Jest to zadanie z końca 2012 roku, gdzie funkcję wójta pełniła pani Iwona Szkopińska i razem z Radą podjęli decyzję, aby aplikować do lokalnej grupy działania między Prosną a Wartą o dofinansowanie na budowę placu zabaw w miejscowości Parcice, Radostów i Czastary.
Dofinansowanie wyniosło 229 tysięcy złotych, zaś całkowity koszt prac łącznie z wkładem samorządu to 390 tysięcy. Inwestycje mają być ukończone do końca czerwca.
Akurat w tych miejscowościach do tej pory nigdy nie było żadnych placów zabaw i rzeczywiście te dzieci nie mogły spędzać wolnego czasu, tym bardziej gdzieś popołudniami <clears throat> nie miały możliwości skorzystania z takich placów, także uważam, że to jest bardzo zasadne i bardzo potrzebne.
Park i place zabaw za kilka tygodni zostaną oddane do użytku mieszkańcom.